Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania, jak co dzień, witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Dziś o docenianiu i o karaniu. Jeżeli dziecko nie posprząta, to bardzo łatwo jest nam ukarać, wytknąć błędy. Jeżeli posprzątało, to uznajemy, że oczywiście wszystko jest w porządku, no i bardzo często obywa się bez pochwały. To jest tak jak w szkole. Dziecko ma obowiązek zrobić zadanie domowe. No i robi te zadania domowe. Jedno, drugie, trzecie, 50. I co? I nie dostaje żadnej informacji zwrotnej, żadnej pochwały. Ale wystarczy tylko, że raz zapomni zrobić tego zadania, a już otrzymuje uwagę, otrzymuje ocenę niedostateczną. I bardzo często wtedy uczniowie się burzą. I mają rację, ponieważ mówią tak: wie pani co, jak to jest, kiedy ja robię ciągle zadanie domowe, to to w ogóle jest niezauważalne, a wystarczy, że raz zapomnę, to od razu dostaję karę. I tak chyba działamy po prostu. Jeżeli uznajemy, że coś jest naszym obowiązkiem, coś jest normą, coś jest normalne, to tego nie chwalimy. Ale wystarczy, że czegoś tam zabraknie, to kara i nagana jest bardzo szybko. Pewnego razu pewna wieśniaczka przywiozła do domu kupę siana i wyrzuciła w kuchni. I mąż i dzieci się bardzo oburzyły. Mówi, jak coś ty zwariowałaś, jak mogłaś to zrobić? A ona stwierdziła, słuchajcie, przez 20 lat gotuję wam obiady. Nigdy nie usłyszałam, że są pyszne, że wam smakowały. Więc ja nie wiem, czy nie lubicie siana. Z tą historią was zostawiam i z przesłaniem, że warto doceniać to, co się ma. I warto chwalić, i warto dziękować za każdy mały objaw, nawet jeżeli to jest twój obowiązek. Jak miło jest pracownikom usłyszeć, dziękuję, że to zrobiłeś, chociaż jest to twój obowiązek. Ponieważ łatwiej jest karać niż nagradzać. Zacznij doceniać, zacznij nagradzać. Miłego dnia.